Cześć, dzisiaj postaram się powiedzieć kilka zdań na temat przewodów Kelvina, sond Kelvina. Różnie są nazywane w internecie i nie tylko, i w literaturze również. Jak widzicie na załączonym obrazku, wreszcie przyszły do mnie przewody. One mniej więcej tak wyglądają. Zaraz sobie zobaczymy, jak są wykonane. No może jakiegoś szału nie ma, ale wydaje mi się, że te końcówki w jakimś tam stopniu się nadadzą. Ja jeszcze ich, przyznam szczerze, nie oglądałem jakoś specjalnie pod jakąś lupą czy szkłem powiększającym. Oczywiście, ponieważ to jest chińszczyzna, więc jest szansa, żeby sobie je dogiąć tak, żeby stykały się większym polem powierzchni. O, teraz może będzie lepiej widać. Zobaczmy drugą końcówkę. Chyba druga może jest nawet ciut lepsza. Ja mówię jak zwykle, wy będziecie to trochę lepiej widzieć niż ja w tej chwili to widzę. Ale jak za przewody, które są, za które zapłaciłem, nie wiem, tam trzydzieści parę złotych, chyba niecałe czterdzieści z przesyłką, to myślę, że jakiejś dużej tragedii nie ma. Oczywiście w internecie są już i to od dawna sposoby przerobienia tego typu sond do e, naszego miernika L C R D E pięć tysięcy. Natomiast nie było po polsku, a przy okazji też nie widziałem paru rzeczy, które mnie interesowały, zanim zakupiłem tego typu przewody. Oczywiście z przewodami Kelvina, pozwólcie, że będę je w ten sposób nazywał, jest taka sytuacja jak i ze wszystkim innym. Do wysokiej klasy mierników przewody dobrej jakości Kelvina kosztują kilkukrotnie więcej nawet czasami niż ten mostek D E pięć tysięcy. Tak jak wiecie, mostek zakupiłem tak naprawdę, powiedzmy, żeby, żeby zobaczyć, co on jest wart. Potrzebowałem przede wszystkim pomiaru rezystancji szeregowej kondensatorów, aczkolwiek do kondensatorów wrócę i do, tak jak Wam kiedyś opowiadałem, o i sposobów pomiarów. Przy okazji zmierzymy się z paroma mitami, które niektórzy youtubery opowiada-, o youtuberzy opowiadają. Pe-, parę rzeczy udowodnię, pokażę. Niemniej jednak na razie <laughs> dzisiaj, w dzisiejszym odcinku e, robimy przewody do miernika L C R D E pięć tysięcy. Więc żeby nie przedłużać, oryginalnie wraz z miernikiem dostałem Taką, powiedzmy, że to jest przystawka, nakładka, jak ją zwał, tak zwał, z krokodylkami i może one nie byłyby takie złe i ta przystawka również. Natomiast zasadniczy problem jest taki, że te krokodylki, uwierzcie mi, one są tak twarde, po prostu nie jestem w stanie prawie ich rozchylić. Nie mówiąc już o tym, że precyzja wykonania tych krokodylków, no jednak zostawia, zostawia bardzo dużo do życzenia. Mam nadzieję, że, nie wiem czy to widać, czy nie widać, że te końcówki pomiarowe w momencie, kiedy wezmę sobie na głowę, założę lupę i przyjrzę się im dokładnie, uda mi się w jakiś stopniu wyprofilować. Yy, I chociażby plus tego rozwiązania będzie w stosunku do tego taki, że po pierwsze będę miał dłuższe przewody, po drugie mam nadzieję, że chwyt za pomocą tych przewodów będzie zdecydowanie dużo bardziej pewny niż jak to miało miejsce w tym rozwiązaniu. Zatem zabieram się do pracy. Jeszcze dwa słowa, jak to jest zrobione. Zasadniczo nie ma tutaj nic jakiegoś tam odkrywczego. Mamy dwa przewody, nazwijmy to, to są gorące żyły i ekran. Oczywiście idealnie by było, gdyby jeden gorący przewód szedł do jednej części krokodylka, drugi gorący przewód szedł do drugiej części krokodylka i oczywiście pozostaje sprawa ekranu. Po rozlutowaniu tych krokodylków zobaczymy sobie, jak one w środku wyglądają, bo przyznam szczerze, na żadnym z filmów tego nie widziałem, a nie ukrywam, że mnie to interesuje. Natomiast te przewody są też zrobione w ten sposób, że jedna żyła gorąca idzie tutaj i ona jest jakby w oplocie w ekranie, a druga żyła zakręca tu, w tą stronę i idzie tu. Tak mniej więcej to wygląda. No i również oczywiście też jest w ekranie. Czyli tak naprawdę w tym momencie, jeśli rozewrzemy końcówki, to można powiedzieć, że mamy pomiar tak zwany czteroprzewodowy i oczywiście najczęściej przewody Kelvina stosuje się do pomiaru rezystancji, małych rezystancji, natomiast z tego co zauważyłem, te przewody również większość używa do pomiaru choćby pojemności i do tego zadania również tak naprawdę najczęściej ja będę używał te przewody. Jeszcze zastanawiam się nad długością, na ile skrócić te przewody. Myślę, że gdzieś z tyle to będzie akurat. Oczywiście nie ma sensu, żeby one były też kilkumetrowe, choć te bardzo wysokiej jakości przewody Kelvina no czasami potrafią być bardzo długie. Natomiast myślę, że nie ma co aż takich długich jak tutaj robić. Myślę, że skrócenie ich gdzieś tam do takiej długości akurat w moim przypadku będzie wystarczające. Co nie znaczy, że wy również musicie się z tym zgodzić. Druga strona, końcówka zakończona B N C, tak jak widzicie, ekran jest zaciśnięty, a tak naprawdę element gniazda B N C jest zaciśnięty na ekranie. No, można pewnie dyskutować, jakiej jakości jest, tej, jest ten przewód, natomiast tak jak pomnie-, po-, powiedziałem Wam, koszt zakupu tych przewodów jest śmiesznie niski, <laughs> więc też nie ma co za bardzo od nich za dużo wymagać. E, czyli biorę się za rozkręcanie śrubek, wyjęcie tej zawartości, ucięcie przewodów, przylutowanie ich tutaj i za chwilę się spotkamy. Za chwilę zobaczymy, co mi z tego wyszło. No dobra, słuchajcie, udało się zrobić coś takiego. Przy okazji taka informacja, że niestety te przewody są dosyć słabej jakości i po prostu topią się tutaj te izolacje żył gorących, ale udało się jakoś zrobić. Nawet wygląda na to, że grubość tych przewodów będzie pasować do pokrywki i może nawet uda się to skręcić tak, żeby nie było widać. Ja sobie sprawdziłem wcześniej, czy gdzieś takiego czystego zwarcia nie zrobiłem. Dobra. <clears throat> Myślę, że pierwszy etap nie wyszedł tak źle. Wygląda to nawet w miarę ok. Ale tak naprawdę między innymi dlatego kręcę ten film, bo tak jak Wam wspomniałem wcześniej, bardzo mnie ciekawiło, jak oryginalne przewody są tutaj zakończone. Ja zawsze, zobaczcie, jak to naprawdę tego nie widać, ale uwierzcie mi, że bardzo dużo siły muszę włożyć w to i tego na żadnym filmie nie widziałem na YouTubie, bo tak jak Wam powiedziałem, bardzo mnie to intrygowało, czy zrobili chociaż namiastkę czteroprzewodowego pomiaru, czy zrobili tak jak widać, czyli wszystkie przewody schodzą się tutaj do tej części krokodylka, czyli no tak naprawdę chyba nie muszę tego komentować. Czyli na pewno to rozwiązanie powinno być lepsze. Ech, straszne. No te krokodylki to jest chyba najgorsza, jedne z gorszych, jakie w życiu widziałem. I to nawet nie chodzi o to, czy one są no straszne. Powiem Wam szczerze, może nawet dlatego, że ta izolacja jest tak, ta osłonka może w ten sposób, żeby być bardziej precyzyjnym, ona jest tak twarda w porównaniu jeszcze z krokodylkami, które są też bardzo twarde, ale uwierzcie mi, że mimo że one nie wyglądają tutaj teraz na zbliżeniu tak tragicznie, to miałem problem z zapinaniem ich na niektórych elementach elektronicznych. Zobaczmy, czy w ogóle to przyniosło jakieś pozytywne rezultaty. Zawsze nowe przewody musimy sobie skalibrować. Tylko widzicie, dobra, są otwarte. Ja sobie je położę w ten sposób. Ten miernik w odróżnieniu od mojego Escorta potrzebuje trochę więcej czasu, ale może dlatego będzie dokładniejszy. Zobaczymy. Niestety trzydzieści sekund na otwartych i za chwilę będzie pewnie krzyczał, żeby zewrzeć i znowu trzydzieści sekund odczekać. Więc może ta kalibracja wcale nie jest taka głupia. Dobra, czyli pierwsza. No i co dalej? Dobra, czyli trzeba mu niestety pomóc, nie jest taki inteligentny. Teraz musimy sobie zewrzeć i wciskamy jeszcze raz. Aż się prosiło, żeby zrobić informację, jak już zakończył pozytywnie pierwszą, pierwszy etap kalibracji przewodów, no żeby powiedział, żeby zewrzeć przewody i wciśnij kal. No ale programiści mieli inny punkt widzenia. Ok. Czyżby jeszcze raz mu trzeba było wcisnąć? No jeszcze raz. No dobra, tak naprawdę, tak jak Wam mówiłem, najczęściej będę używał tych przewodów do pomiaru pojemności, więc najbardziej mnie ciekawi właśnie pomiar pojemności, ileż to tych piko będzie. No w momencie, kiedy, tak jak widzicie, przewody leżą koło siebie, jest zero pikofaradów. Mam tu jakiś kondensator, nawet nie wiem, podejrzewam, że sądząc po wyglądzie to pewnie sto dwadzieścia piko. Tu mam kolejny, pewnie sto piko. No i to, co już widzę, co mi się bardzo podoba, to rzeczywiście dosyć mimo wszystko precyzyjnie są zrobione te końcówki i bardzo ładnie trzymają się na mierzonym elemencie. Także to, co na to, na czym mi najbardziej zależało, nie no, jest, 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 jest naprawdę nieźle. E, to sprawdźmy sobie jeszcze, jak one w tej chwili rezystancję pokażą. Już nie będę, widzicie, przeklikałem za daleko.
Jest nieźle, czyli widać, że kalibracja się powiodła i rzeczywiście ten wynik napawa optymizmem. No to jeszcze z ciekawości mam tu jakiś rezystor leżący, bo tu w moim bałaganie dużo elementów gdzieś się poniewiera tutaj na biurku. Całkiem ładna rozdzielczość na zakresie do jednego kilo. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że jakieś dłuższe i bardziej dokładne testy tych przewodów gdzieś tam będzie okazję jeszcze zrobić. Natomiast w tym odcinku tak naprawdę, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, najbardziej mi nurtowało, w jaki sposób są zrobione te, te krokodylki. I jak widać, moje potwierdzenia się potwierdziły. Moje przypuszczenia, przepraszam, się potwierdziły. Więc myślę, że jak za przewody za czterdzieści złotych mniej więcej, bo tyle to kosztowało z przesyłką, no myślę, że one się w jakimś sposób sprawdzą. Tak jak Wam wspomniałem, ten mostek to jest w tej chwili według mojej oceny i nie tylko mojej, chyba bardzo, bardzo, bardzo budżetowej kwocie jeden z lepszych wyborów, czyli jak to się mówi, stosunek jakość cena, na, cena ma na bardzo wysokim poziomie i tak jak Wam wspomniałem już wielokrotnie, tak naprawdę na co dzień do napraw jest w zupełności wystarczających, też Wam, wystarczający, też już Wam wielokrotnie mówiłem, że z mojego punktu widzenia podejrzewam, że będę go nie za często używał, jednak częściej będzie używany mój tester elementów elektronicznych, który też, jak Wam wielokrotnie mówiłem, tak naprawdę do codziennej pracy i napraw jest wystarczający. Kiedyś myślałem, że rzeczywiście mostek to jest niezbędny element każdego elektronika, każdej wyposa- każdej pracowni elektronicznej. Oczywiście w wielu przypadkach się bardzo przydaje i nawet czasami rzeczywiście jest nieodzowny. Ale tak patrząc statystycznie, to gdybym nie przestrajał głowic i torów F M ogólnie, to tak naprawdę myślę, że używałbym go dosyć rzadko albo prawie w ogóle. Tak naprawdę najczęściej przydaje mi się właśnie do pomiaru małych pojemności i tutaj no niestety tester elementów elektronicznych wymięka, bo przy pojemnościach rzędu kilku pikofaradów no w, w zasadzie ten tester elementów nie pokazuje nic. Dopiero od chyba kilku nano czy kilkunastu nanofaradów, wybaczcie, nie pamiętam w tej chwili. Faktycznie ten tester elementów elektronicznych jest już bardzo pomocny i wystarczający. Natomiast bardzo często jest tak, że tak jak wielokrotnie widzieliście, poprawiam po kimś głowicę chociażby, bo tam tak naprawdę potrzebuję ten mostek używać i bardzo często jest tak, że zastanawiam się, jakie trymery, o jakim zakresie ktoś zainstalował, bo nie mam pewności, czy zakres pomiarowy trymera, który został włożony przez jakiegoś tam poprzednika, no mieści się w, w, w powiedzmy w charakterystyce danego obwodu. I czasami jak widzę, że trymery są wymienione, pierwsza rzecz, żeby nie tracić czasu, to wyciągam trymer, sprawdzam jego minimalną pojemność, maksymalną, patrzę, jak ona się ma do tego, co powinno być. Jeśli jest ok, zostawiam, jeśli nie mieści się, to wymieniam na taki, jaki powinien być, dlatego że tak jak Wam wielokrotnie mówiłem, e, bardzo często nie ma co się doktoryzować nad pewnymi zagadnieniami. Chodzi o to, żeby w miarę szybko i oczywiście jak najbardziej rzetelnie wykonać swoją pracę. Więc czasami ludzie po prostu dochodzą do różnych wniosków, różne elementy wkładają przez wiele lat, bo te sprzęty mają po trzydzieści czterdzieści lat. Po prostu pewnych rzeczy nie było na rynku dostępnych i dlatego też między innymi wkładano, instalowano to, co, to, co było pod ręką. I tak to mniej więcej w skrócie można powiedzieć. Trudno kogoś ganić z tego powodu. Ja też pamiętam końcówkę czasów komunistycznych, gdzie rzeczywiście człowiek się cieszył, że jakiekolwiek tranzystory się udało kupić, e, że jakiś tam sprzęt ruszył, a już w jakieś tam bardzo szczegóły e, typu czy coś jest po, poprawnie ustawione, wyregulowane, to już niewiele osób e, za bardzo w to wnikało. Oczywiście profesjonalne serwisy pewnie jak najbardziej zwracały na wszystko uwagę, natomiast mówię z perspektywy takiego łebka podwórkowego, e, który różne rzeczy czasami komuś gdzieś tam naprawiał, które, który sam czasami pewne rzeczy musiał oddawać gdzieś tam do kogoś do naprawy. <laughs> Wiadomo, trzeba było zrobić jak najtaniej. Działa, działa i wszyscy są szczęśliwi. E, no ale jednak dzisiaj dostęp do przyrządów pomiarowych jest zdecydowanie dużo bardziej, e, dużo bardziej łatwy. Przyrządy pomiarowe są dużo bardziej dostępne i jak to się mówi, można naprawdę starać się robić robotę dużo, dużo bardziej porządnie niż to kiedyś bywało. Ok, więc żeby nie przedłużać, myślę, że, albo raczej jestem pewien, że jeszcze spotkacie się razem ze mną z tymi przewodami. Będzie okazja przy okazji omawiania elektrolitów, pewnych parametrów, udowadniania pewnych niesprawiedliwych i krążących w internecie opinii na ich temat. Jeszcze będziemy mogli sobie pokazać, udowodnić, pomierzyć, bo tak jak wiecie, ja bardzo często zanim coś powiem, staram się, albo raczej po tym jak coś powiedziałem, staram się to po prostu empirycznie udowodnić. Ok, więc tak to wygląda. Sondy na zakończenie kupione oczywiście na AliExpressie. Nie są najwyższych polotów, ale jak to się mówi, nie widzę potrzeby, żeby wydawać kilkaset złotych na dużo lepszej klasy sondy pomiarowe. To tak naprawdę, jeśli chciałbym je rzeczywiście w jakimś tam stopniu poprawić, to trzeba byłoby na pewno wymienić te przewody na dużo lepszej klasy. Aczkolwiek rozbierając je, okazało się, że ekran jest nawet chyba z miedzi, oczywiście tej miedzi, miedzi nie było za dużo, ale jeszcze dodatkowo jest folia, mm, prawdopodobnie aluminiowa. I w sumie myślę, że jak za te pieniądze to są, to, to ich jakość jest adekwatna do ceny. Tak jak powiedziałem, jeszcze obejrzę sobie gdzieś tam pod jakimś powiększeniem te końcówki, co one są warte. Jeśli trzeba będzie je jakoś tam podoginać, to, to je podoginam. Natomiast takie pierwsze wrażenie myślę, że jest w miarę pozytywne. Ok, jeśli komuś się to przyda, to, to super. Jeśli nie, trudno się mówi. W każdym razie, w każdym razie film powstał, bo nigdzie nie było pokazane, jak fabrycznie wyglądają te oryginalne krokodylki. Tak ciekaw jestem, czy bez podkładania ręki wyostrzy. Wybaczcie, jeszcze zrobię taki jeden test. No niestety trzeba mu tło bliskie zrobić i wtedy sprzęt już jest w stanie wyostrzyć. Ok, nie przedłużam. Kończę. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.